Przygotowany, gotowy, z drugiej strony też Babolownia, która już nie mogła się doczekać na ten mecz, więc zobaczymy, jakie będą pomysły. Z obu stron Symmetra, po jednej stronie mamy Bastiona, a po drugiej jest Mei, no praktycznie mirror dosłowny na supportach i na tankach, więc wszystko zadecyduje zgranie z Symmetra, czy Torbjorn okażą się zwycięzcy w tych kompozycjach.
No wydaje mi się, że po raz kolejny tutaj jednak wyższość brania pozycji przez teleport pokazuje, że, że, że ta pozycja jest jednak kluczowa i Symmetra naprawdę jest ważna w tego typu kompach, zwłaszcza kiedy mamy tutaj takie sytuacje. Z jednej strony high ground, z drugiej strony punkt, jakiś tam contest. No i zobaczmy, czy teraz będą w stanie im zagrozić, bo trzymając ten top nie są w stanie skontestować punktu i to tak naprawdę e, drużyna Midnightów e, trzyma jakąś kontrolę nad sytuacją, no bo młot tak naprawdę dropi i jest odcięty błyskawicznie przez Sadyka e, swoim wallem i zeszredowany przez Ronina, no bym powiedział G G's, e, nawet Orisa tego nie przetrwa.
Tak, tutaj w bardzo ciężkiej sytuacji drużyna Babolowni muszą się już cofać, bo będą po nich biec. Widzimy, że taktycznie będą się resetować, Bober nie, nie traci ani chwili czasu i to jest dobre rozwiązanie, patrząc na to, że już tam Kurs zmierza, żeby zapaść te fragi, doładować szybciej swojego ulta, tutaj powoli będą się zbliżać, ale widzimy, że bardzo agresywnie Polikarp został złapany, no drużyna Midnight nie będzie sobie dawać w kaszę dmuchać, idą do przodu i oni będą szli naprzód narzucać to tempo, też chcą zdobyć dominację jak dwa w poprzednich meczach.
A z tego, co się orientuję, Midnighti są również drużyną, która bardzo skrupulatnie i od dłuższego czasu ze sobą scrimuje, także nic dziwnego, że taki obraz, takiego obrazku jesteśmy świadkami w tym momencie. A zbliżamy się do ulta Mei, no i Mei nie będzie tutaj, e, nie będzie tutaj pewnie dłużej czekać. Od razu jak tylko e, naładuje ulta, powinna go rzucić. Wie dobrze, że Kręciołek Chris został wybejtowany, chociaż ten cooldown pewnie wracał. Bardzo dużo żeby na kiedy umiera Curse, więc w sumie e, no to jest takie, zobaczmy, czy się zdecyduje, decyduje się i szybko łapie, łapie naprawdę sporo osób. Bardzo dobry fokus na lampę, no i wszyscy umierają w tym samym momencie. Wyśmienity wall jeszcze odseparowujący go, odseparowujący byka od spawna. No, konsekwencji kolejny delikatny stagger, wyczyszczenie fightu do końca. No i, no i umożliwia im to ponowny, ponowne zgrupowanie się. Zobaczmy teraz, jak odpowiedzą zawodnicy Babolowni. Oni mają tutaj już niemalże cztery ultimaty pełne. Czy zaczną od Matrixa, czy tutaj będą jednak liczyć na to, że byk użyje swojego ultimate'a jako pierwszy? Ulica bez kręciołka, no Curse tutaj powinien zaraz szukać też swojego ulta. Zobaczmy, czy ktoś w końcu się zdecyduje. Taki młot już też na sto procent. No i jest Bastion, Polikarp się odpala, będzie szukać. No i bardzo Bardzo questionable, generalnie ten teleport uniemożliwia, oj, uniemożliwia plany ulta Polikarpiowi. No ale taki mod wykorzystuje sytuację i yy, czyści, czyści, czyści zawodników drużyny Midnight. Punkt przy no niemalże stu procentach, czyli dziewięćdziesiąt osiem procent odbijany dla Babolowni.
Tak, pięknie tutaj połączyli swoje umiejętności. Widzimy, że mają jeszcze dwa ulty gotowe. Pijany Bober gotowy z tym oknem i Big Play Game z tym słońcem dostrali się, ale widzimy, że Gali i Kers też mają gotowe swoje ulty. Jeśli teraz Kers narzuci bardzo duże tempo, to spróbują wykorzystać też te, te teleporter z ultem Morisy, mogą narzucić bardzo duże tempo i wykonać wspaniałe uderzenie. Więc Pijany Bober będzie, będzie musiał się mieć na baczności z tym, z tą lampą, żeby zatrzymać tą Orisę, bo Orisa na pięćset naładowania to po prostu one shot, one kill.
No, z... Kto zwycięży tego fighta, tak naprawdę zależy od jednej rzeczy. Która z Illari pierwsza odpali swojego ulta? Nie oszukujmy się. Drużyna, która, Illari, która odpali się pierwsza, to jest wygrany fight w tym momencie. No i zobaczmy, czy to się faktycznie stanie. Tutaj mamy delikatną flankę ze strony Midnightów, no ale wszystko bardzo spokojnie się rozgrywa. No i Gali, Gali jeszcze bardziej ofengluje. No zobaczmy. Jest jeden ulcik, jest tutaj jeden pik, no i w tym momencie e, dosłownie drużyna, która pierwsza skorzystała z ultimate'ów, wygrywa, mamy odbicie, no i umiera tak naprawdę byk ze swoim ultem. Są to procenty kolejne dla Midnightów, tym razem skutkujące już skapowaniem i sekierowaniem tego punktu na dobre.
Tak, jest jeden zero dla Midnightu. Niestety byk nie, zdał, nie zdołał użyć swojego ulta, więc poszło to na stratę i tam pięknie użyli tego ulta, zostały zrobione dwa piki i już to pozwoliło Midnightowi spokojnie zająć ten punkt. A Babolownia przez to, że była bardzo dobrze trzymana, no był taki moment światełko w tunelu, kiedy udało im się złapać Kersa, ale wtedy świetnie, dosłownie sytuację do Babolowni, tak jak mówi nickname używającego ulta na May, czyli Sadek, bo złapał trzy pięknie osoby, zostały one zmeltowane w szybki sposób i to pozwoliło na to, żeby Babolownia została zatrzymana praktycznie do samego końca. Teraz widzimy, że
No i troszeczkę zmiana pomysłu na grę, bo pojawia się Lucio z Baptistem. Jestem ciekawy, czy ten Lucio to do kompozycji ogółem, czy raczej tylko pod speeda. No wygląda na to, że bardzo szybko znowu będzie drużyna Midnightów szła po przejęcie kontroli nad punktem. Jest też Tipi, mają high ground, bardzo dużo miejsca, dzięki temu fajnie im to wyjdzie. W związku z tym, no Młot tutaj próbował kogoś oddzielić, ale wszyscy zawodnicy z drużyny Midnight ostatecznie wzięli tego teleport, ten, ten teleport. No dobrze teraz kombinuje, jest jakieś flanki z prawej strony, zobaczmy w takim razie, jak zrotują zawodnicy Midnightów, bo oni będą z teleportem szukać tutaj pików, ale niefortunnie, bardzo dobre generalnie wejście, natomiast nawet po zrobieniu pika czegoś tutaj zabrakło, bo, o, bo nie udało się złapać tej Illari, no ostatecznie jednak e, zmuszona do powrotu do swojej drużyny, zostaje wyłapana przez Sadka, no i kończy się w ten sposób ten fight. Polikarp reset, bardzo mądre zagranie bez ładowania ultimate drużyny przeciwnej. Mamy pierwsze procenty po raz kolejny dla Midnightu.
no i jak widzimy, połączenie Symmetra Bastion w kolejny razem się sprawdza. Symmetra pali przeciwników, Bastion rozwala wszystkie bariery wraz z Symmetrą, która ładuje się na tych barierach, więc widzimy, że tutaj Babolownia spróbuje podejść Farmercy, czyli pszczółka na takiej swojej domyślnej postaci. Wydaje mi się, że pszczółka bardzo lubi grać Farą. Spróbują podejść, może wypchnąć kogoś z high groundu, jak na razie trzyma agresywnie Kers linię frontu. Tutaj będą się przepychać z przeciwną Orisą i widzimy, że znowu agresywny tepek tutaj Ronim z dwoma pięknymi pikami na tym bastionie, jedzie dalej Ronim z trzecim pikiem, no przejeżdża po prostu po teamie Babolowni, tutaj muszą się cofnąć już z powrotem do swojej drużyny i wygląda to dosyć źle, no znowu mamy tą e, przewagę na high groundzie i team, który trzyma high ground, ma przewagę, kontrolę nad całą mapą.
No, muszę się z tobą zgodzić, chociaż co prawda nie mam pojęcia, o jakich barierach mówiłeś w kontekście ładowania Symmetry, ale no zgodzę się, że faktycznie dużo damage'a ona robi. Natomiast zobaczmy teraz, jak sobie poradzą po raz kolejny zawodnicy Midnightu, kiedy muszą kontestować punkt. No i radzą sobie wyśmienicie, bo wchodzą bardzo agresywnie do środka, dojeżdżając tak naprawdę tutaj przeciwników. W międzyczasie Pszczółka jednak wyciąga Galiego, no i teraz w opałach drużyna Midnight. Nie ukrywajmy, tak, tak długo jak w miarę racjonalnie Pszczółka zagra teraz na tej farze, no to, no to powinienem ugryźć się w język, bo jednak byk wyłapany przez ulta Orisy, złapany, wciągnięty do środka, zostaje dobity przez Sadga, no i tutaj blisko, blisko, natomiast jednak <clears throat> ultem, trochę pozycjoningiem, troszeczkę szczęścia i dalej punkt w posiadaniu Midnightów.
Tak, Midnight ma już gotowe cztery zdolności, z drugiej strony widzimy, że e, tak samo Babolownia doładowuje swoje cztery ulty, więc myślę, że ten ostatni teamfight, jaki nam się szykuje, to będzie przy użyciu ultów i bardzo agresywnie Ronim już e, nie zatrzymuje się, będzie wymuszał to, ale widzimy, że taki mod mądrze zjada ten jeden pocisk, pojawia się ten ult e, Symetry, jest okno Baptista i teraz będzie wymiana tych Statków pierwszego Polikarpa, jest drugie okno otworzone znowu przez ten one Symetry, który będzie robił bardzo dużo miejsca dla Bapa, który jest niesamowitym D P S-em przy użyciu tego okna. Kurs jeszcze dokłada dwa piękne piki, dziewięćdziesiąt osiem procent, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jeszcze próba Reza skancelowana przez to świetną włócznię od Kersa i widzimy, że nawet Lucio nie użyje swoich pasów, nie było miejsca, żeby Pszczółka nawet użył swojego ulta na farze, więc tutaj Midnight zdecydowanie pierwszą mapę zdominowało.
A Play of the Game wyróżnił się Kurs w tej mapie, w tej grze. No tutaj Orisa, zobaczmy w takim razie, jak zagrała. Ach, ten moment, no tak, dosłownie drużyna, która zultowała pierwsza, wygrała e, przejęcie punktu, wygrała kontrolę pierwszego punktu. No i tutaj nawet ta ucieczka w głąb już to.
Dali im ten poważny damage, żeby ten Midnight się choć trochę przestraszył.
Miałeś troszeczkę więcej przyjemności niż ja, bo na przykład z teamu Babolowni nie wszystkich znam, kojarzę tak naprawdę i skojarzę tak naprawdę jedną, dwie osoby z tego teamu, więc rzeczywiście możesz się tutaj wypowiedzieć trochę bardziej trafnie niż ja. Natomiast dla drużyny Midnightów zdarzyło mi się nawet ringować mecze i wiem, do czego są zdolni. No nie jest to drużyna przypadkowa, oni wiedzą, po co idą i będą konsekwentnie te swoje cele realizować, także e, widzimy teraz w ich wykonaniu mocny, mocny spam. Bez Widows natomiast, zamiast Widow jest tutaj e, Torbjorn, czyli bardziej, jeszcze bardziej spamowo, a, a mniej e, kompozycja pod względem założenia Double Sniper, gdzie tam Hanzo kooperuje z Widowką, dając te Sonic Arrows na kąty. Także zobaczmy w takim razie, jak Gali sobie poradzi, bo to on teraz będzie tym głównym depsem i to na nim będą, będą spoczywać, na jego barkach będą spoczywać losy i potencjał bojowy swojej drużyny. A my widzimy tutaj już powoli jakaś tarcza Sigmy, jakiś bastion tutaj. Z prawej strony z kolei Polikarp bardzo, bardzo oszczędnie, bardzo zachowawczo stoi, nie będzie się wystawiał na potencjalne strzały. No teraz troszeczkę zmuszony ze względu na swojego tanka Młota, do wzięcia takiej pozycji. Mamy tutaj Rock trafiony, idealnie skancelowany Grasp. Curse troszeczkę zmuszony, żeby się wycofać już bez, bez tarczy, bez mechanizmów obronnych. Bardzo można go łatwo teraz spaniszować. Czy uda mu się z tego wyjść? No można powiedzieć, że prawie, natomiast na szczęście dla drużyny Midnightów presja położona na takim młocie sprawiła, że on był zmuszony do użycia Graspa, co troszeczkę uratowało też Curse'a przed niechybną śmiercią w tej sytuacji. Natomiast co się odwlecze, nie uciecze, co ma wisieć, nie utonie, czy jakoś tak. No i jednak ten punkt agresywnie i mocno dla Babolowni, nawet bez kontestu bym powiedział, bo tu już nie ma żadnej osoby w kompozycji, żadnej postaci w kompozycji drużyny Babolowni, która byłaby zdolna do dotknięcia wózka. No i szybko, szybko, pięć szesnaście na zegarze.
No bardzo szybko, spodziewałem się chyba wsparcie fanów na czacie zmotywowało Babolownię do walki, bo tutaj bardzo szybki push, no wręcz świetnie im to poszło, bez kontestu, tak jak wspominałeś. Widzimy, że są doładowane pierwsze zdolności po obu stronach, tutaj już Gali rozpoczyna e, teamfightem z Smokiem Hanzo i łapie pszczółkę. E, już widzimy, że drużyna Midnightu rozstawia się już z Torbią na zajętych pozycjach, jest ten walka Kersa z Gali Matiasem, który będą robić piki, będą musieli teraz e, wojownicy z Babolowni zgrupować się, gdyż te sideline'y na tym wyjściu są bardzo trudne. Jeszcze widzimy, że te dorsy się nie zamknęły, więc będą cały czas ich spamować. Ten payload jest tak zatrzymany, że mają świetny widok na wyjście z respa.
Mocno się trzymają w tym jednym konkretnym punkcie.
Ciekawe.
To jest bardzo dobre miejsce do trzymania wbrew pozorom. Natomiast ta pozycja z drugiej strony może zostać troszeczkę spaniszowana, kiedy się gra na Bastiona z Zeniatą. No tutaj świetny Immortality Field, ale przypłaca to życiem to uratowanie, chęć uratowania swojego tanka Szafir. No i pszczółka z dwoma fragami. On bardzo tutaj dużo robi, bardzo sobie mocno pozwala. Jeszcze jakaś ciekawa flanka, dobry off-angle, no i odcięci od jakichkolwiek zasobów zawodnicy, pozostali przy życiu zawodnicy Midnightów po prostu doziewają, wyziewają, doziewają, dogrywają na payloadzie, troszeczkę jeszcze parę tych cennych sekund zabierając, a przed nami kolejny fight. No i w tym fighcie dosyć ciekawa sytuacja, bo dla Midnightów cztery, aż cztery ultimaty, z kolei dla Babolowni, jeżeli tylko byk doładuje swojego overclocka, również cztery. Przede wszystkim ważne są to, że mamy oba supporty, no ale jednak ten Flux może tutaj, oba ulty supportów, ale ten Flux może tutaj jednak przesądzić o wszystkim. No i zobaczmy teraz, jak wykona swojego Fluxa e, Curse. No i bejtuje tutaj Transa, więc bardzo mocne otwarcie w tym momencie dla Midnightów. Powinni to wykorzystać. Gali jeszcze dokłada swojego pika. Świetnie, świetnie się to dla nich ułożyło. Bardzo pomyślnie. Teraz tylko najlepsze, co mogą zrobić Babolownia, gracze Babolowni to nie używać ultów, nie próbować tego odwrócić, tylko poczekać z powrotem, zregrupować się i w następnym, w następnym fajcie zrobić swoje. No i mamy teraz trzy do trzech w tych ultimate'ach, ale co, co najważniejsze dla nich, to taki mod z większą przewagą Flaxa, więc to on tutaj będzie dyktować już niedługo warunki. No ale pytanie teraz, co Sadek w ogóle przygotowuje, no bo albo chce tutaj ich zaskoczyć błyskawicznie ze swoją lawą, zanim zdąży się ten fight jakoś rozwiązać. Słyszy już, że Polikarp jest od prawej strony, że cała drużyna gdzieś tutaj jest, więc wchodzi agresywnie z lawą i dostaje insta focus i kamień, i, i bombę od Bastiona. No po prostu robi co chce. Tutaj zrobią z nim, robią z nim co chcą zawodnicy Babolowni.
Tak. Tak, widzimy, że Pszczółka i Byk Play Game tutaj bardzo agresywnie atakują. Szafir jeszcze łapie Byka Play Game. E, próba przebicia się z prawej strony, gdzie walczą oba tanki. Jeszcze ten Hanzo na, e, że tak powiem, na tych kolumnach może zrobić bardzo duży damage. Teraz babolowniczy będą próbowali przebić się jakoś na ten punkt. Widzimy, że Zenyatta z Sigmą będą bardzo bijali, jest otwarte bardzo agresywne okno, ale tu widzimy, że Kurs się nie zatrzymuje, on idzie na tego Baptista, eliminuje go, niestety ten Immortality Field nie zadziałał na czas, dwa Immortality Fieldy się wymieniają. Taki mod będzie musiał się cofnąć, bo tutaj są kolejne wymiany, Sadek łapie pszczółkę. I to wygląda dosyć ciekawe, bo payload jedzie, to to jest walka. Zobaczymy, czy Pijany Bober da sobie radę z Sigmą, chociaż niestety pada, bo Ronim wspiera swojego tanka na high groundzie i wydaje się na to, że Babolownia się szybko zagrupuje i będą starali się przejść, mając gotowe trzy ulty.
No ja bym się zastanawiał, czemu chciał czekać na wszystkich. Bardzo tutaj, tutaj przede wszystkim przewaga jednej osoby jest dla, e, dla Babolowni. Oni by mogli to spokojnie spuszować. Teraz gdzieś tam już się e, powrócił, e, powrócił, przepraszam, Szafir, więc trochę mniejsza ta przewaga, no i być może warto by było wcześniej tego fighta wziąć, no ale już teraz za późno, mamy kolejnego fighta pięć pięć, troszeczkę jak na takim rycerskim polu, gdzie wszyscy wychodzili na otwartą przestrzeń, wszyscy siebie wiedzieli, wszystko było jasne od samego początku do samego końca i tutaj, o, świetny, świetny rok, no to nie jest, to nie jest najlepsze wykonanie tego ulta, wykonania, przepraszam, autorstwa takiego motu, no i Kurs mu pokazuje, jak to się robi, jeden, drugi pik, no i ten trans nie jest w stanie zbyt wiele już zmienić, jeszcze kamień trafiony, bardzo dobry direct, no tutaj świetnie się odnajduje na Sigu. Bardzo dobrze to się ułożyło dla Midnightów.
No, można powiedzieć, że troszeczkę taki dying grass Babolowni teraz zużyli swoje ultimate, ale tutaj pięknie przy pomocy Ronima i Karsa skontrowali ich poczynania, mając jeszcze praktycznie gotowe trzy ulty, bo Szafir doładuje swojego ulta natychmiastowo na tym bapie, patrząc ile damage'a zadaje, zadaje się w tej kompozycji, jak to okno bapa będzie natychmiastowe. Mam jeszcze smoka od Galiega, widzimy, że Babolownia zbiera się w jednym miejscu, ten smok aż przejść przez cały team, a jeszcze Sadek łapie bardzo ważnego fraga na pszczółce, no. To się źle układa, jeszcze ten smok, zobaczmy, co się dzieje, no jest właśnie to pikowanie, drużyna Babolowni została rozdzielona, teraz Kers będzie bardzo agresywnie wszedł ten backline. Tutaj został użyty Immortality Field, jest to kradnięcie tych sekund z obu stron teraz w klinie, zawodnicy Babolowni będą łapani.
Trzeba przyznać, że cudownie ich tutaj złapali we wszystko.
Aj, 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 aj.
No troszeczkę niefortunnie w ogóle pojawiła się tutaj fara od pszczółki, no na Zenie z Bapem, ale tak naprawdę to nie miało znaczenia, bo i tak ta plus bomba w wykonaniu Sadka wyjaśniła, wyjaśniła zawodnika drużyny Babolowni. No i teraz ostatnie pięć sekund, czy oni mają szansę w ogóle skontestować punkt? Wydaje mi się, że nie, zwłaszcza w tym momencie, kiedy oj, Torbior może tak jest, mamy ten kontest, ale przypłaca to życiem pszczółka. Kolejny pik od strony Szafira, on tutaj wykorzystuje w, w pełen potencjał swojego Matrixa, no tak naprawdę quadra kill, nie ukrywajmy, ten pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, no tam z asystą od Galiego, ale mimo wszystko e, świetnie, świetnie e, od Sadka, świetnie za, za, z, wykonany ultimate Bapa.
No tak, zdecydowanie Babolownia nie złożyła broni, pojechali daleko, no przejechali przez pierwszy punkt dosyć szybko, to wykorzystali chyba Midnight, nie spodziewał się aż takiej furii, takiej presji z ich strony i przepchnęli przez cały pierwszy punkt, ale potem już chyba dali radę ogarnąć na tym drugim punkcie, wykorzystali, e, odpali ten główny atak ultów ze strony Babolowni, mądrze go przeczekali, użyli niewielu swoich ultów, a potem już wypikowali ich, szczególnie w tym pokoju, gdzie ten teamfight się mógł ułożyć na stronę Babolowni, zostały zrobione szybkie dwa piki, zarówno przez Sadek, jak i potem przez tego pięknego smoka Galiego. No i sytuacja już wyglądała całkowicie odwrotnie. Mimo to warto pochwalić Babolownię za próbę, za staranie się, za ten push. Zobaczymy, jaki mają pomysł na obronę, bo damage mają właściwy. W tej kompozycji będzie konkretny damage nałożony na drużynę e, Midnightu, ale wiemy, że nie z takich opresji Midnight wychodził, więc na pewno znajdą jakieś rozwiązanie. Tylko pytanie, czy uda im się to zrobić w czasie.
No faktycznie to jest bardzo dobre pytanie, na które odpowiedź poznamy prawdopodobnie już za chwilę. No biorąc pod uwagę to, jak dobrze im poszło na tym pierwszym punkcie, to ja się nie spodziewałem, że ten drugi okaże się holdem, że na drugim się w ogóle skończy. Natomiast właśnie coś tutaj, czegoś tutaj zabrakło. Drużyna Midnightu zaczęła egzekwować ten high ground i ten choke, no tak jak tutaj widzieliśmy wszyscy, bardzo płynnie i szybko te pięć minut na zegarze im ubyło podczas próby pokonania tego drugiego punktu. No ale nie jest nic stracone, może będziemy świadkami tutaj dobrego, dobrego holda w wykonaniu Babolowni. No wszystko zależy od tego, jak będzie wyglądała współpraca między Młotem a Pszczółką tutaj wraz z asystą supportów. No ta, cały team pracuje, wiadomo, na sukces. Natomiast, natomiast to, jak będzie Bastion wykorzystywał cooldowny i miejsce stworzone przez swojego tanka, jeżeli będą się zgrywać dobrze, mogą to spokojnie we dwóch wykierować. Oj, aj, aj. No i ja tutaj mówię o jednej rzeczy, a tu Kers popisuje się kolejnym kamieniem, skancelowanie graspa młotu, młota, no i tak naprawdę jeden cooldown tutaj przeważył o tym, że cała drużyna Babolowni no posypała się jak, jak, jak Tomek z kart.
Tak, zdecydowanie koncepcja obrony Babolowni była mocno ułożona, ale widzimy, że tutaj wejście Kersa przy pomocy swoich D P S-ów, patrząc na to, że Ronim jeszcze daje Discorda, wiemy, co potrafi zrobić Zenyatta. To taki niepozorny pick, gdyż nikt nie traktuje Zenyatty bardzo poważnie na takich meczach, ale Zenyatta, choć taki niepozorny support, robi bardzo dużą robotę, zarówno swoim ultem, którym pozwala przeżyć masakryczne ilości damage'a, to jeszcze tym Discordem, który jest wręcz nieodzowną już do tej postaci umiejętnością, która wpływa bardzo dobrze na to, jak można meltować niemeltowalne kompozycje. Tutaj widzimy, że
Och, udaje mu się w końcu zmieścić tego headshota i zaraz z drugim headshotem na pszczółce, yy, followowany od razu bezpośrednio yy, body shotem, skutkuje bardzo szybkimi dwoma fragami. No i to będzie chyba G G's, bo Gali dokłada trzeciego yy, fraga, Sadek jeszcze czyści Polikarpia, no i tylko Młot tutaj został, on niewiele tutaj zrobi. Yy, I tak naprawdę powinien jak najszybciej umrzeć, żeby mieć jeszcze szansę switchnąć i sfollowować swój team. No, jedyne, co może uratować w tym momencie Babolownię, to nic nie może uratować Babolowni. To już jest koniec. Wygląda na to, że już jest koniec.
jedyne co może... Jedyne co widzę, to wzięli Bola i Lucy, czyli będą jeszcze próbowali dzielnie kontestować ten punkt, ale to zobaczmy, co się dzieje. Sadek odpala swój visor, Ober już poszedł bardzo agresywnie, żeby kontestować jeszcze ten punkt do swojej drużyny, ale tutaj Gali dokłada dwa piękne piki na e, Pszczółce i Polikarpiu, więc sytuacja na punkcie będzie bardzo zła dla Babolowni. Patrząc na to, że Szafir Gali dokładają kolejne piękne piki, to też jeszcze taki młody bohatersko walczy na tym punkcie, ale powiedzmy sobie szczerze, no Midnight wygrywa drugą mapę. Mecz był ładny.
O, Gali, Gali się odpalił, Gali się odpalił. Tyle mam do powiedzenia, naprawdę.
Mecz był bardzo ładny, szczególnie ten push Babolowni, no coś godnego pochwały, jak stawili wyzwanie Midnightowi, ale Midnight dzisiaj zdecydowanie w lepszej formie, w lepszej współpracy i tutaj mamy zawodnika, który prezentował bardzo wysoki poziom na Hanzo.
No i bez możliwości